My Uncle Duncan taught me everything a true Scotsman should know.
Wuj Duncan nauczył mnie wszystkiego, co każdy Szkot musi umieć.
He'd say to me,
Jesteś Szkotem, noś kilt, pij tylko szkockie piwo.
I promised.
Spotkałem go w Londynie.
Then in London he was there. Uncle Duncan! I could see why he wouldn't talk to me.
Zrozumiałem, wyglądałem jak Anglik, zdradziłem swoją szkockość.
Lost my Scottishness.
I jeszcze jedno tyskie dla tego młodzieńca. Tyskie, złoty medal w Londynie.
Przyjemnie. Mniej przyjemnie. Przyjemnie i to w pełni. Od samego środka środka aż po sam brzeg brzegu. Bahlsen. Od przyjemności do błogości.
Pora na pomidora. Nowy kogutek drobiowo-pomidorowy. Sam wybrałem najdorodniejsze pomidory. Teraz sosy i zupy są pyszne, jak na kogutka przystało. Pora na pomidora.
Winiary, dobre pomysły, lepszy smak.
Ja mam oto takie.
Może cię to zaskoczy, ale w te dni możesz obracać się we śnie nawet do pięćdziesięciu razy. Dlatego potrzebujesz podpaski, która chroni cię doskonale jak największą powierzchnią. Dlatego Always Night z przodu i z tyłu są dłuższe i szersze. Jeśli więc nadal coś przeszkadza ci spać, to na pewno nie jest to brak odpowiedniej ochrony. Always mówi językiem twojego ciała.
Nękają cię koszmarne zapachy? Poznaj podwójną moc Airwick Electric. Airwick skutecznie zwalcza wrogie zapachy i uwalnia cudowny aromat, który stworzy w twoim domu magiczny nastrój przez siedemdziesiąt pięć dni. Odkryj nowość Airwick o zapachu letnich kwiatów Summer Romance. Airwick. Zapachy, które odmienią twój świat.
Head and Shoulders usuwa sto procent oznak łupieżu. Spójrz, żaden szampon nie jest aż tak skuteczny. Potwierdzają to badania kliniczne.
Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego wszystkie małe dzieci tak chętnie potrząsają grzechotką? Bo tylko tak mogą powiedzieć, że chcą soku Bobofrut. Prosto ze słonecznych sadów naturalne, gęste i pyszne soki Bobofrut dają dzieciom energię do psot i zabaw. Starsze dzieci nie potrzebują grzechotki, bo same sięgają po ulubiony sok. Bobofrut i brzdące rumiane jak słońce.
M M S-y. Multimedialna rewolucja. Dla każdego sto bezpłatnych M M S-ów miesięcznie. Idea Optima. Baw się z nami M M S-ami.
Życie to cud natury. Bezcenny dar, kruchy i ulotny. Podróż, w której czas płynie niepostrzeżenie. Unika to grupa ubezpieczeniowa z europejskim doświadczeniem. Nasze ubezpieczenia są dostosowane do indywidualnych potrzeb klientów, ponieważ wiemy, co to znaczy unikalność. Unika to pewność.
W majowym numerze Czterech Kątów sypialnie w małych mieszkaniach. Powrót lat sześćdziesiątych. Dla czytelników praktyczna rękawica kuchenna w dwóch kolorach do wyboru. Cztery Kąty już w kioskach. Cztery Kąty polecają numer specjalny Kuchnie z płytą do projektowania kuchni w prezencie.
Marku, wrócę później. Proszę, czekaj.
Czasami to wcale nie takie łatwe. Zwłaszcza gdy odkryjesz wyśmienity smak valbon. Valbon jest tak wyjątkowy, miękki i taki pyszny, że nikt.
Marku, Marku.
Absolutnie nikt mu się nie oprze. Mmm, valbon. Hochland. To jest pyszne.
Uwaga, podajemy wiadomości. Już w dwudziestu jeden miastach zniesiono ograniczenie prędkości. Neostrada Plus. Super szybki internet. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu i zamów zero osiemset sto dwa sto dwa.
Telekomunikacja Polska.
Kwiaty we włosach, kolorowa płyta na wiosnę. Najpiękniejsze piosenki Seweryna Krajewskiego i Krzysztofa Klenczona śpiewają laureaci programu telewizyjnego Droga do Gwiazd. Anna Maria, Matura, Takie ładne oczy i wiele, wiele innych. Ponad siedemdziesiąt minut niezapomnianych przebojów. Kwiaty we włosach, płyta, która łączy pokolenia. Kwiaty we włosach, musical, który obejrzysz w Teatrze Roma.
Białe wygrywają!
Nowe delicje białe i delicje czarne. Z pyszną waniliową lub czekoladową pianką w białej lub ciemnej czekoladzie. Wedlowskie delicje. Nasze ulubione.
Teraz ja gram białymi.
Schloss Adler jest nie do zdobycia. To miejsce tylko dla orłów.
Richard Burton i Clint Eastwood w ekranizacji powieści Alistaira MacLeana. Mistrzowskie sceny kaskaderskie. Film trzymający w napięciu do ostatniej minuty. Alianccy komandosi próbują uwolnić swego generała. Akcję utrudnia im podwójny agent. Tylko dla orłów. Jutro o piętnastej czterdzieści pięć w T V N. Zapraszamy na wielki piknik Odnawiamy Nadzieję. Oglądaj T V N w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia.
Na relację zaprasza Telekomunikacja Polska, partner akcji Odnawiamy Nadzieję. Telekomunikacja Polska dzieciom.